Listy ze skrzynki. Tak. No pięknie. I będziesz jadła listy? Nie jedz. A otworzymy okienko, Angelka? Otworzymy okienko? Zamkniesz teraz ładnie? No zamknij okienko, tak. No, no. Ślicznie! Brawo, Angela! Skorwuś! Ślicznie! O, jeszcze jeden list został w skrzynce. No nie, no. Jasne, wyciągaj. Trzy listy masz. I co z nimi zrobisz? Lecą ci z rączki listy. Wyrzucasz? A radyjko włączysz, kochanie? Angelika? Nie, teraz tylko listy będą, tak?